Szanowne panie, szanowni panowie, witam w Mniamniamowej Kuchni. Zapraszam na następne, bardzo proste, bardzo szybkie w przygotowaniu, przepyszne, kolorowe danie. Mam tutaj kurczaka, cebulę, mango pokrojone, takie pachnące, żółte, jędrne mango na kawałki, mleko kokosowe, gotową pastę curry czerwoną. A czemu by czasami sobie nie pomóc w gotowaniu i przyspieszyć? Yy, I szpinak, liście zielonego szpinaku. Zaczynamy od włączenia kuchenki i rozgrzania odrobiny oleju. Cebula, jedna spora cebula pokrojona na naprawdę takie cieniutkie płatki, a kurczak jest pokrojony na kawałki o boku około jeden na jeden centymetr. A mango? Mango jest pokrojone tak, jak się udało je pokroić, na niezbyt małe kawałki. Na olej mocno gorący wrzucamy cebulę i smażymy jakieś dwie trzy minuty, aż zacznie się szklić. Po dodaniu cebuli do patelni lekko ją solimy. Cebula puści sok i zacznie się odrobinę dusić właśnie w tym soku. W tym czasie, w tym czasie możemy się uśmiechnąć kilka razy. Do siebie, do znajomych, do bliskich i do wszystkich. Dzięki temu danie będzie jeszcze smaczniejsze. Cebula jest już lekko zeszklona i teraz do cebuli dodajemy pastę curry. Ja dzisiaj używam czerwoną, dlatego że przygotowuję curry czerwone, ale jeśli lubicie, możecie użyć pasty zielonej, wtedy to curry będzie zielone. Oczywiście najlepsze są w mniamniamowym sklepie. No tak. Pasta podsmażona z cebulą, cała cebula się pokryła pastą, wszystko pięknie pachnie. Czas, by dodać mleko kokosowe. Około czterysta mililitrów mleka kokosowego, czyli tak naprawdę standardową puszkę. To mleko nada daniu lekkości, delikatnego aromatu kokosów, ale naprawdę delikatnego i wcale nie sprawi, że danie będzie słodkie, bo mleko kokosowe nie jest słodkie. Wszystko jest w woku. Teraz to mieszamy, doprowadzamy do wrzenia. Dosłownie pół minuty gotujemy, by smaki się połączyły. W odróżnieniu od innych potraw, to curry, w tym curry kurczaka się gotuje w sosie. Dzięki temu jest lżejsze, bardziej lekkostrawne i w ogóle takie pyszne. Teraz gotujemy go jakieś pięć siedem minut na średnim ogniu. Kurczak w środku, średni ogień, częste mieszanie.
Tyle czasu, żeby kurczak się ugotował, jakieś pięć siedem yy, minut. Po czterech minutach dodamy mango, które będzie się gotowało w środku jakieś dwie trzy minuty, tak by zachowało swoją jędrność, kolor, kształt i wszystko. I na sam koniec, w zasadzie już po zdjęciu woka z ognia, dodamy szpinak, wymieszamy i danie będzie gotowe. Czas, by dodać mango. Mango pokrojone na kawałki, gdzieś centymetr na centymetr. To był cały owoc takiej średniej wielkości. Dodajemy, mieszamy i dosłownie dwie minuty. Danie pachnie pięknie, cudownie. Mamy jeszcze szpinak i odrobinę pieprzu, czyli wpierw pieprz, bo danie powinno mieć wyraźny smak, grubo zmielony pieprz, odrobina soli. Pasta była już słona, więc niedużo soli tylko. To wszystko mieszamy. Przed chwilą wyłączyłem ogień, więc danie jest prawie wrzące. I dodajemy szpinak. Dużo tego szpinaku objętościowo, on się bardzo zmniejszy. Właśnie tyle. I to wszystko teraz tylko wymieszamy. Już nie będziemy gotować, po to, żeby szpinak zachował swój kolor i smak. Mieszamy. On od razu zmniejsza swoją objętość wielo, wielokrotnie. No więc co? Podajemy, prawda? Ryż. Ryż do miseczki. Wpierw i na warstwę ryżu nałożymy porcję mango. Pyszne, zdrowe, kolorowe. Tak gorąco, że musieliśmy wyciąć to, jak włożyłem do dzioba sobie kawałek, bo robiłem tak. No ale wiem, że dobre. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Serdecznie polecam. Szybkie, zdrowe i bardzo fajne. Do zobaczenia na mniam mniam kropka p l. Zapraszam na następne filmy, bo będzie ich więcej, więcej i więcej. I jeszcze więcej. O!